Tak? Ktoś mnie wołał?
Już pomaga.
O!
Tu, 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 tu.
Co jest? Ja umyję, da mi pan.
Pan jedzie, to popadnie.
Dobra. O!
Pan chce umyć samochód?
Tak? Ktoś mnie wołał?
Co pan chce robić? Daj pan, no czemu pan nie...
Samochód myję.
No to myję, to panie, pan jest trochę chory, no to trzeba powiedzieć, za daleko pan wjechał.
A czemu pan mi zabrał?
Bo ja panu myję.
Ale proszę pana, no ja myłem.
No, pan i po oknach pojechał.
Jak to?
No, w myjni, w biurze.
Proszę pana.
Alicja leci z pomocą.
A, Alicja.
Tak jest.
Dobra.
Niech pan puści, ja umyję. Jak pan ma na imię?
Bartek.
Bartek?
Tak.
Dobra, w porządku. Bartek, myję samochód.
Dobra. To ja wejdę do samochodu.
A pan jedzie teraz po tym, po pustym powietrzu.
Po czym?
Dlatego chcę panu pomóc, teraz pan jedzie po tym.
Po czym jadę?
No po tablicy, no.
A! Pana, czemu pan się ze mnie naśmiewa?
Nie na śmiech, chcę panu pomóc.
No to ja chcę umyć samochód.
Dobra, myj.
Skończyło... Nie, jeszcze jest!
Dobra. Dobra,
Co jest?
Gdzie pan kurwa garaż leje? Tanie samochód, tyłu!
Gdzie? A czemu mi pan nie pomoże?
Tyłu! Jedzie to na ulicę! Proszę!
Czemu pan mi nie pomoże?
Bo mi się teraz nie chce, bo mam ładną koszulkę, no.
Proszę pana, wie pan co? Jadę stąd. Wie pan co? Ja już tu nie przyjadę więcej do pana.
Proszę pana, będę bardzo płakał.
Proszę.
No.
Przesadził pan. Teraz pan przesadził.
Proszę pana, pan przesadził, bo pan, jeśli pan niewidomy, pan z laską jedzie samochodem.
Proszę pana.
No tak. Proszę pana. Jedną sekundę.
Czemu pan zamknął bramę?
Dawaj komórkę i na policję dzwoń.
Czemu pan zamknął bramę?
Dlatego, że skoro pan ma laskę, myje pan samochód w powietrzu, to pana na ulicę nie wypuszczę.
Tak.
Wie pani co?
No?
Pani jest...
I Alicja.
Alicja, jesteś przemiłą osobą, ja nie jestem niewidomy.
Dziękuję.
To jest ukryta kamera, tak, tam jesteś przemiła, tam jest kamera, ta koleżanka czarna.
Poważnie? Jesteś szalony.
Ale myślałem, że będzie jakaś, a jesteś przemiła po prostu, aż bym cię uściskał.